dwudziestego maja obchodzimy rocznicę wyboru na komendanta warszawskiego szesnastego Okręgu Narodowego Zjednoczenia Wojskowego Józefa Kozłowskiego pseudonim Las. Była to najważniejsza decyzja dotycząca powojennego podziemia na Mazowszu. Józef Kozłowski, jak się później okazało, przejdzie do historii jako jeden z najwybitniejszych działaczy podziemia antykomunistycznego. Świetny partyzant, organizator i komendant. Zapraszamy do obejrzenia materiału. Józef Kozłowski urodził się dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w Demeniu na Łotwie. Był przedwojennym oficerem. W czasie dwudziestolecia międzywojennego przeprowadził się na teren powiatu starowilejskiego w województwie wileńskim, na teren dzisiejszej Białorusi. Nie wiemy wiele o jego działalności konspiracyjnej z okresu początku wojny. Wiemy natomiast, że w czasie pierwszej okupacji sowieckiej w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym czterdziestym pierwszym musiał uciekać przed aresztowaniem. Wrócił w swoje rodzinne strony dopiero już jako członek Z W Z-u po wybuchu wojny niemiecko-rosyjskiej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku został powołany przez niemieckiego okupanta do białoruskiej formacji policyjnej, do tak zwanego Legionu Polskiego, który miał za zadanie walkę z partyzantką radziecką, a także przede wszystkim ochronę polskiej ludności. Jednym z podstawowych zadań była ewakuacja Polaków z zagrożonych wsi do większych miejscowości, w których łatwiej było o bezpieczeństwo. Wszystko było konsultowane z dowództwem Armii Krajowej, które liczyło, że w czasie akcji Burza Legion zasili wileńskie brygady. Pogrzebało to tempo sowieckiej ofensywy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, które spowodowało, że niemiecki okupant pośpiesznie ewakuował Legion na zachód. Kiedy jednostka w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku znalazła się na terenie powiatu ostrołęckiego, Polacy zlikwidowali swojego niemieckiego komendanta i utworzyli samodzielny oddział partyzancki, na którego czele stanął Józef Kozłowski, pseudonim Las. Szybko nawiązał kontakt z dowódcą rejonowym Myszyniec obwodu A K Ostrołęka Kazimierzem Stefanowiczem, pseudonim As, który dowodził niedużym oddziałem partyzanckim działającym w okolicy. Jego ludzie byli niedoświadczeni i mieli mało broni, dlatego tym bardziej zależało mu na nawiązaniu współpracy z Lasem. Kiedy tylko dostał zgodę od dowództwa, objął zwierzchnością oddział Józefa Kozłowskiego. Dostał sporo broni, a co istotniejsze, wielu doświadczonych i zaprawionych w bojach partyzantów, którzy byli zdecydowani na walkę z niemieckim okupantem.
Od tej chwili las podlegał komendzie obwodu A K Ostrołęka. Początkowo oba oddziały stacjonowały wspólnie. Później rozdzieliły się i stacjonowały w okolicy wsi Wach. Pierwszą potyczkę Las stoczył samodzielnie w okolicy wsi Jazgarka z niemiecką żandarmerią. Później największa bitwa, jaką przeprowadzili wspólnie, była stoczona tutaj, w tej okolicy, na terenie Bagna Karaska dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Oprócz tego należy także wyróżnić bitwę stoczoną piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku z niemieckim oddziałem, który zmierzał do pacyfikacji wsi Harcibałda. Warto tutaj zaznaczyć, że łącznie oddziały liczyły stu partyzantów, co na tamte realia stanowiło bardzo dużą siłę i robiło różnicę w terenie. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku oddziały A K obwodu Myszyniec zostały rozformowane. Las ukrywał się wtedy w miejscowości Wydmusy w powiecie Ostrołęka, cały czas utrzymując jednak kontakt ze swoimi ludźmi, którzy byli rozlokowani w okolicznych wsiach na Kurpiach. Po zajęciu tych terenów przez Armię Czerwoną postanowił kontynuować działalność konspiracyjną. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku podporządkował się Armii Krajowej Obywateli, która powstała na bazie Białostockiego Okręgu A K. Wiosną i latem tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Las wraz ze swoimi ludźmi uczestniczył w wielu akcjach bojowych przeciwko tworzącemu się komunistycznemu aparatowi represji. Rozbił między innymi posterunki M O w Zarębach, Chorzelu, Jednorożcu czy Baranowie. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku struktury poakowskie zaczęły się podporządkowywać Zrzeszeniu Wolność i Niezawisłość. Dotychczas mocno eksploatowany oddział Józefa Kozłowskiego Lasa stał się niepotrzebny. Ludzie pochodzący z Wileńszczyzny nie wiedzieli, co ze sobą zrobić, tak, będąc tak daleko od domu. W tym samym czasie z Lasem skontaktował się Zbigniew Kulesza, pseudonim Młot, będący komendantem powiatu Orawa Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Narodowcy, w przeciwieństwie do podziemia akowskiego, byli zdecydowani, że chcą kontynuować walkę na takich samych zasadach jak w czasie drugiej wojny światowej i zaraz po przejściu frontu. W związku z tym, kiedy w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Młot przedstawił propozycję Lasowi, żeby przejść do N Z W, ten skorzystał z okazji.
Podziemie narodowe na Mazowszu rosło w siłę. Struktura podległa Młotowi została przekształcona w Inspektorat Orawy, a następnie w samodzielny szesnasty Okręg N Z W o pseudonimie Mazowsze. Struktury po Armii Krajowej często przechodziły wówczas do N Z W, a ludzie, którzy chcieli, chcieli kontynuować walkę, znajdowali właściwe miejsce właśnie pod dowództwem Młota. Las początkowo został komendantem kompanii terenowej w Czarni numer siedem. W tym samym czasie jednak został zaangażowany w działania Pogotowia Akcji Specjalnej, a wraz z rozwojem konspiracji podległej Młotowi został dowódcą wszystkich oddziałów P A S na Mazowszu. Oprócz oddziałów w sile około dwudziestu ludzi, którym dowodził osobiście, podlegały mu także jednostki Henryka Skoniecznego pseudonim Roman, Hieronima Rogińskiego pseudonim Róg, Witolda Boruckiego pseudonim Babinicz czy Mieczysława Dziemieszkiewicza pseudonim Rój. Zarówno jego oddział, jak i podległe mu jednostki wykonały wiele akcji przeciwko komunistycznemu reżimowi. I mimo iż warunki do prowadzenia działalności konspiracyjnej były coraz trudniejsze, oni nie ustawali w wysiłkach w walce o wolną Polskę. Pierwszą akcją, którą Las przeprowadził na polecenie Młota, było rozbicie posterunku M O i placówki U B w Chorzelach piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Oprócz tego w lutym czterdziestego szóstego roku rozbił komendę powiatową M O w Makowie Mazowieckim. Z działań zbrojnych, które przeprowadził Las, należy także wymienić akcję na cukrownię w Krasińcu przeprowadzoną piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, a także ucieczkę przed obławami K B W, które nastąpiły później w rejonie między innymi Pogorzeli. Nie sposób jest wymienić wszystkie akcje, które przeprowadził Las i podległe mu oddziały. Likwidowani byli szpicle, likwidowane były bandy rabunkowe, rozbijane były posterunki M O, U B, a także różnego rodzaju areszty. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Młot opuścił teren. Nie zostawiając żadnych rozkazów swoim podkomendnym, ujawnił się. Podziemie narodowe stanęło przed poważnym dylematem, co robić w zaistniałej sytuacji. Ludzie zaczęli się ujawniać i iść na współpracę z komunistami, co stwarzało coraz większe zagrożenie dla tych, którzy nie ufali zapewnieniom amnestyjnym.
Józef Kozłowski podjął próbę zahamowania tego procesu. Swoim najbliższym współpracownikom wydał rozkaz wykonania wyroków śmierci na kilku ujawnionych osobach, które podjęły się współpracy z U B. Oprócz tego nakazał on magazynować broń, zabierać ją niepewnym ludziom, a także rekrutować nowych członków podziemia. Dzięki temu struktury okrzepły i przestały ulegać rozkładowi. dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku we wsi Olszyny zebrała się kadra dowódcza, która miała zadecydować, co dzieje się dalej z podziemiem narodowym na Mazowszu. W wyniku tych obrad Józef Kozłowski, pseudonim Las, został wybrany komendantem warszawskiego okręgu. Uznali oni, że jest on najlepszą osobą, która w zaistniałej sytuacji może poradzić sobie z wyzwaniami, które przed nimi stały. Zreorganizował on okręg, który mu nadał kryptonim Orzeł. Podległe sobie tereny Las podzielił na siedem komend powiatów. Jedną z nich o kryptonimie Wilno dowodził osobiście. Obejmowała ona gminy Czarnia, Kadzidło i Myszyniec. To tutaj Las najczęściej przebywał ze swoim oddziałem i sztabem. Tutaj także znajdowała się główna baza szesnastego okręgu, w lasach pomiędzy wsiami Kierzek i Gleba. I właśnie tutaj, w rekonstrukcjach tej bazy się dzisiaj znajdujemy. Struktury terenowe podległe Józefowi Kozłowskiemu liczyły nie mniej niż półtora tysiąca żołnierzy, nie licząc zaplecza w postaci setek osób współpracujących, a nie zaprzysiężonych. Od maja czterdzieści siedem do czerwca czterdzieści osiem wykonały około dwieście różnorodnych akcji bojowych przeciwko aparatowi bezpieczeństwa i jego agenturze oraz administracji i instytucjom gospodarczym państwa komunistycznego. Spośród ważniejszych akcji oddziałów podległych Lasowi po kwietniu czterdzieści siedem można wskazać między innymi potyczki z grupami operacyjnymi U B i K B W stoczone piętnastego czerwca czterdzieści siedem pod wsiami Dąbrowy i Wykrot, piętnastego lipca pod wsią Zabiele, siódmego września w lasach Jednorożca i zwycięską walkę stoczoną dwudziestego drugiego października we wsi Pełty, w wyniku której oddziały Sępa, Orła i Romana odparły grupę operacyjną K B W i U B. Dużym sukcesem było także opanowanie osady Czerwin dwudziestego szóstego czerwca czterdziestego siódmego roku przez przasnyski oddział Orzyca, gdzie rozbito posterunek M O. Komuniści za wszelką cenę starali się zlokalizować Józefa Kozłowskiego. W tym celu U B pozyskało nawet agentów wewnątrz siatki terenowej okręgu. Mimo to Las cały czas pozostawał nieuchwytny. Przełomową postacią okazał się dopiero informator o pseudonimie Zadrożny, pozyskany spośród miejscowej ludności. Już w trzy tygodnie po werbunku udało mu się zlokalizować bazę szesnastego okręgu, znajdującą się nieopodal jego miejsca zamieszkania.
U B zorganizowało obławę, a żołnierze rozlokowali się w, we wsi Kierzek, znajdującej się nieopodal bazy, między innymi w znajdującym się za mną drewnianym budynku. Obóz partyzancki, w którym znajdowało się piętnastu partyzantów z grupy sztabowej Lasa, dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku został otoczony przez czterdzieści plutonów pierwszej i drugiej Brygady K B W oraz pracowników U B i M O. Łącznie było to półtora tysiąca ludzi. Po kilkugodzinnej walce, w której strona komunistyczna użyła czterech samolotów, baza została zdobyta. Poległo czterech partyzantów, a do niewoli dostało się dziewięciu oraz znajdujące się w bazie dwie kobiety i dziecko. W ręce funkcjonariuszy bezpieczeństwa dostał się też magazyn broni, archiwum szesnastego Okręgu, wyposażenie punktu wydawniczego oraz przygotowane materiały propagandowe. Konsekwencją zdobycia bazy szesnastego Okręgu N Z W było także aresztowanie ponad dziewięćdziesięciu mieszkańców powiatu ostrołęckiego, którzy należeli do N Z W lub wspierali ruch niepodległościowy. Po rozbiciu komendy Lasa na dowódcę warszawskiego okręgu N Z W wybrano Witolda Boruckiego pseudonim Babinicz. Po jego śmierci dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku komendę przejął Mieczysław Dziemieszkiewicz-Rój, który poległ czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Żołnierze warszawskiego okręgu walczyli aż do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Józefa Kozłowskiego z kolei czekało długie i ciężkie śledztwo, zakończone procesem przed Wojskowym Sądem Rejonowym w Warszawie na sesji wyjazdowej w Ostrołęce. Las wraz z podkomendnymi został skazany dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku na karę śmierci. Wyrok wykonano w więzieniu przy ulicy Rakowieckiej dwunastego sierpnia. W dwa tysiące siedemnastym roku zespół I P N pod przewodnictwem profesora Krzysztofa Szwagrzyka odnalazł szczątki Józefa Kozłowskiego na terenie warszawskiej Łączki.